Zatańcz ze mną chociaż raz pod górami. Tutaj właśnie chcę cię zabrać, miła ma. Niechaj góry bawią się razem z nami. Niech ten taniec, ten nasz taniec ciągle trwa.
Sebastian Mierzwa, witam serdecznie, roztomili. A to jest finał jakże szczególny, bo 500 plus 90. Lista Śląskich Szlagierów to program, który to niezmiennie przez ponad 11 lat, tydzień w tydzień, świątek, piątek czy niedziela, właśnie wam życie rozwesela. Lista Śląskich Szlagierów to program, który wykreował szlagierowy rynek muzyczny. To program, który wypromował dzisiejsze szlagierowe gwiazdy, a jest ich naprawdę wielu.
Słoneczne pozdrowienia dla fanów Listy Śląskich Szlagierów przesyła Teresa Werner.
Pozdrawiamy fanów Listy Śląskich Szlagierów, duet Karo.
Życzymy słonecznych wakacji.
Krysia, Duo Feniks, Dwa Feniki.
Waldek,
Pozdrawiam fanów Listy Śląskich Szlagierów na całym świecie. Jasiu Rys.
Serdecznie pozdrawiam, Teresa Waleriańska.
Tak, to między innymi wykonawcy, którzy to zostali wypromowani przez Lista Śląskich Szlagierów.
Pozdrawiam, Jacek Silski.
Pozdrawiam fanów Listy Śląskich Szlagierów. Mirek Jędrowski.
Do zobaczenia.
Brygida
i Robert Łukowski.
Witam serdecznie, Damian Holecki.
Gorąco pozdrawiamy widzów Listy Śląskich Szlagierów.
Zespół Blue Party.
Życzę słonecznych wakacji, Tomek Calicki.
Pozdrawiamy sympatyków Listy Śląskich Szlagierów. Kapela Kamraty.
Serdecznie pozdrawiam fanów Listy Śląskich Szlagierów. Mariusz Kalaga.
A tak richtig nie sposób wszystkich zaprezentować.
Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Długie noce i mrok to jest powód do trosk, A zły los już daje ci w kość. Nie martw się, nadejdą znów dni, wiosna wnet. Zobaczysz, jak zieleni się świat. Budzisz się, wstać się chce, widzisz, jak za oknem świt już wita na nowo cię. Popatrz, zaczyna się dobry dzień, słońce do życia już budzi się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy za oknem znów deszcz, szare dni, gorzej ci, czujesz, że humoru wciąż brak. Gdy ci źle, to pomyśl, że już przyjdzie czas, gdy w twoim sercu zagości maj. Wtedy to wszystko złe minie ci i znowu promienie słońca ogrzeją cię. Wreszcie zacznie się lepszy czas, gdy blaskiem słońca ucieszysz się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Tak to w życiu przecież bywa, że na przemian wiosna, zima, a do szczęścia ci potrzeba słonecznych, wspaniałych dni. Na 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 naj. Na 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 naj. Na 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 naj. Na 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 naj. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię.
Dzisiejszy program rozpoczęliśmy refrenem szlagierowej nowości sprzed tydnia kapeli Ogórki Zatańcz ze mną pod górami. Czy ta nowość nachyto tyle SMS-owych głosów, co by wskoczyć do top dziesiątki? To się okaże, czy zatańczycie z listą śląskich szlagierów w top dziesiątce, czy w drugiej części programu. Toż zostańcie razem z nami.
Otwórz serce swe, niech nadzieją tchnie, innym radość daj, szczęście nieś.
To był pilot szlagierowej nowości Adiego, którą zaprezentujemy w drugiej części programu.
Taki jest życia bieg, przemija czas. Mądrze musimy to życie przeżyć. Dawać i brać, co zsyła los. Być silnym i w siebie uwierzyć. Rodzina i dom to mój największy skarb. Oddałam się wam, lecz jeden kaprys mam. Zbyt szybko płynie ziemski czas, ja w nim się rozpędziłam. Choć w sercu noszę wszystkich was, na chwilkę się zatrzymam. Posłuchać szumu morskich fal i śpiewu ptaków w lesie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedno dla siebie. Dla was i z wami wciąż noce i dni szarego życia me obowiązki. Wzloty, upadki i wspólny śmiech. Czytane do snu wam książki. Rodzina i dom to mój największy skarb. Oddałam się wam, lecz jeden kaprys mam. Zbyt szybko płynie ziemski czas, ja w nim się rozpędziłam. Choć w sercu noszę wszystkich was, na chwilkę się zatrzymam. Posłuchać szumu morskich fal i śpiewu ptaków w lesie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedną dla siebie. Zbyt szybko płynie ziemski czas, ja w nim się rozpędziłam. Choć w sercu noszę wszystkich was, na chwilkę się zatrzymam. Posłuchać szumu morskich fal i śpiewu ptaków w lesie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedną dla siebie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedną dla siebie.
Achtung, Achtung, roztomili, za 10 tydni. Tak już mogę śmiało powiedzieć. Oj, bydzie się dzioło, bydzie się wyrobiało, bo szóstka będziemy mieli z przodu. Lista Śląskich Szlagierów to program, który jest kopiowany przez innych nadawców telewizyjnych. A państwo doskonale wiecie o tym, że Coca-Cola to Coca-Cola, że oryginał to oryginał, a Lista Śląskich Szlagierów jest ino jedna.
Ciepły dzień, w samym środku lata, 1000 mil dzieli nas od świata, ty i ja. Dookoła rajskiej wyspy czar. Blask już za horyzontem woła, gęsta mgła zmierza w naszą stronę, ciemna noc już opłata 1000 morskich fal. Lato, w to lato kochaj mnie jak nikt.
Latem niech serca w jeden biją rytm. Lato, w to lato kochaj mocno tak. Plaża, czar wschodu, poczuj magii smak. Ciepły wiatr muska twoje usta wzdłuż i wszerz. Plaża całkiem pusta, świadkiem nam będzie tylko kilka gwiazd. Oczy twe w moich oczach toną, nocy czerń będzie nam zasłoną, inny świat mieści tylko dwoje nas. Lato, w to lato kochaj mnie jak nikt. Latem niech serca w jeden biją rytm. Lato, w to lato kochaj mocno tak. Plaża, czar wschodu, poczuj magii smak. Lato, w to lato kochaj mnie jak nikt. Latem niech serca w jeden biją rytm. Lato, w to lato kochaj mocno tak. Plaża, czar wschodu, poczuj magii smak. Lato, w to lato kochaj mnie jak nikt. Latem niech serca w jeden biją rytm. Lato, w to lato kochaj mocno tak. Plaża.
Damian Holecki, można powiedzieć, że zrobił taki ponadczasowy hiciorek Lato w to lato. No dowo się nam troszkę we znaki, ale to zależy, kto co lubi. Joanna Kaczorowsko, bo już za chwilę z nią się połączymy, ona lubi brąz. Zresztą tak jak większość płci pięknej, jest pasjonatką książek, no i lubi też zwierzaki. Kobieta o wrażliwym sercu. I teraz przekorze radiowe notowanie listy śląskich szlagierów prosto z Kępna.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Za słuchaczami Radia Sud kolejne 325. notowanie radiowej listy śląskich szlagierów. Proszę posłuchać, jak wygląda nasza gorąca top 10. Na miejscu 10 spadek Bogdan Szymańczak, Za każdą chwilę. Na 9 pojawiła się nowość Wesoła Biesiada, Bursztynowe Lato. Również nowość na 8 Paweł Siluchsteiner, Stary Rodzinny Dom. Na 7 Team Fabian, Za rok lub dwa, to szlagier, który spada. W górę natomiast pnie się Milenium, Życie ma sens, to miejsce szóste. Na piątym bez zmian Piotr Weszter, Słońce i ty. Spadek na czwartym Gabi Gold, Dzięki tobie teraz wiem. Bez zmian na trzecim Karol Hadrych i Adam Chrola, Muzyczko graj. Również bez zmian na drugim Paweł Sobota i Witamina, Kasa Misiu Kasa. No i w górę Arkadia Band, Tańcz gdy buzuki gra. W tym tygodniu miejsce pierwsze. I tak właśnie wygląda szlagierowa gorąca top 10. Ja dziękuję za uwagę. Pozdrawiam gorąco z Kępna.
Dziękuję za kolejno szlagierowo top 10 Radia Sud, Kępno koncertowo stolica szlagierów w Wielkopolsce. Może niebawem lista śląskich szlagierów tam właśnie powróci.
Sama już nie wiem, czy żądam zbyt wiele, lecz nie tak to miało być. Chłodne poranki, samotne niedziele i cisza aż w uszach brzmi. Jesteś, a jakby u ciebie nie było, mijamy się tak co dnia. Zbudź się, kochanie, ze snu, nim będzie za późno już. Raz na jakiś czas spójrz na mnie tak, jak nie patrzył nikt. Raz na jakiś czas chcę, byś mnie kochał aż po sam świt. Raz na jakiś czas niech cały świat będzie tylko nasz. Raz na jakiś czas zapomnij, że jest ktoś oprócz nas, choć raz na jakiś czas.
Siadasz w fotelu, wczytany w gazetę, myślami znów Bóg wie gdzie. Nie wiem, czy płakać, czy krzyczeć bez celu, byś wreszcie usłyszał mnie. Czas nas odmienił, jesteśmy zmęczeni, a jednak nie poddam się. Zbudź się, kochanie, ze snu, nim będzie za późno już. Raz na jakiś czas spójrz na mnie tak, jak nie patrzył nikt. Raz na jakiś czas chcę, byś mnie kochał aż po sam świt. Raz na jakiś czas niech cały świat będzie tylko nasz. Raz na jakiś czas zapomnij, że jest ktoś oprócz nas, choć raz na jakiś czas. Raz na jakiś czas spójrz na mnie tak, jak nie patrzył nikt. Raz na jakiś czas chcę, byś mnie kochał aż po sam świt. Raz na jakiś czas niech cały świat będzie tylko nasz. Raz na jakiś czas zapomnij, że jest ktoś oprócz nas, choć raz na jakiś czas.
Tak jak tyż śpiywo, tak tyż pojawiŏ sie w naszym programie. Ja, dŏwno nieobecnŏ na naszyj antynie Sylwia Drzewiecko. Zapamiyntejcie, roztōmili, zaszkryflejcie sie kaś w kalyndŏrzu ta data w kōłku, nojlepij sie zaznaczcie, 15 sierpnia. Rezerwujecie czas na godzina 6 na wieczōr. Bydzie naprawdã warto. Jŏ wōm to gŏdōm.
Na chwilę siądź, uśmiechnij się, dzisiaj okazję masz, by wspomnieć dni dobre i złe, miniony czas.
Twa przyszłość jest pośród gwiazd gdzieś zapisana, a szczęście nigdy nie opuści cię. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie.
Coś mi sie zdŏ, żech wōm takigo ćwieka trocha nabiōł, takigo klina, można powiedzieć, z tōm datōm 15 sierpnia i sie terŏzki zastanawiŏcie, czymu to ważnŏ data? No przeca ôdpowiedź je jedna. To je Dziyń Wojska Polskiego. <laughs> Może tak być, że Sylwia Drzewiecko bydzie chciała iś do wojska. Chociaż kiedyś w sumie chciała w mundurku chodzić, ino zupełnie takim innym. A jak bydzie kiedyś w studium, to może wōm sie do tego tu przyznŏ. Zresztōm sprōbuja jōm za jynzyk pociōngnōńć. <laughs> Żartuja, roztōmili. A tak naprŏwdy Sylwia Drzewiecko tego dnia kōncertuje właśnie w telewizji NTL. To je 15 sierpnia, warto zapisać se ta data. Pamiyntejcie tyż, że 15 sierpnia ta data bydzie szczególnie ważnŏ do wŏs, bo właśnie na kanale Listy Śląskich Szlagierów w serwisie internetowym YouTube premiera nowego teledysku Bernadety Kowalskiej.
Jo jest dziołcha, fajno ślōnsko dziołcha. Czasym mōm tyż pecha, boch spotkała cie.
Jo jest dziołcha. Premiera 15 sierpnia w serwisie YouTube. 18 sierpnia premiera telewizyjnŏ ino w Liście Śląskich Szlagierów, wiync naprŏwdy bydzie szlagierowo w tym tydniu.
Do zobaczenia, Mirek Szołtysek.
Serdecznie zapraszam, Mona Lisa.
Bądźcie z nami w ten wyjątkowy wieczór. Do zobaczenia. Gabi Gold.
Serdecznie zapraszam, Kasia Piowczyk.
Grzegorz Poloczek.
Happy Folk.
Wasz Team Fabian.
Beata Michalska.
Serdecznie zapraszam, Paweł Siluksteiner.
Serdecznie zapraszam, Bożena Mielnik.
Widzã, żeście sie ôd tych wszyskich informacyji tak trocha zmachali, zmynczyli, znaczy sie, to sie siednijcie, podychejcie, ôdpocznijcie sie, a kaj sie to nojlepij robi? Nojlepij w jakichś tynżniach, a take nojlepsze sōm ôczywiście w Ciechocinku, tōż do Ciechocinka zaprŏszōm.
Serdecznie witamy tym razem spod naszych słynnych dywanów kwiatowych w perspektywie jedna z bardziej znanych restauracji w Ciechocinku, restauracja Zdrojowa.
Jak Państwo słyszą, w Ciechocinku o każdej porze jest co robić i gdzie tańczyć. Muzyka gra na okrągło, także sami musicie tutaj przyjechać i się przekonać.
Za chwilę pokażemy Państwu, jak tu jest pięknie. Teraz spacerujemy Aleją Gwiazd, która równolegle przylega do naszych dywanów kwiatowych.
Jest tutaj bardzo wiele gwiazd zarówno ze świata sportu, rozrywki, kina, jak i oczywiście muzyki. Jak będą Państwo dużo głosować, to liczymy na to, że kiedyś może i nasza gwiazda się tutaj znajdzie.
W Alei Gwiazd również zawsze coś się dzieje.
Można na przykład spotkać uczniów Pawła na akordeonie, którzy grają właśnie w Alei Gwiazd.
Jak Państwo widzą, pogoda w Ciechocinku jest zawsze piękna.
Także zapraszamy do tej słonecznej krainy.
Pozdrawiamy. Witamina Do zobaczenia.
i Paweł Sobota.
To był wakacyjny news Pawła Soboty i Witaminy.